Możemy również w naszym ogrodzie zastosować rośliny egzotyczne. E, między innymi są to cytrusy, e, granaty, oliwki, laury, mirty. Są to rośliny, które będziemy wystawiać e, po przymrozkach wiosennych, czyli po piętnastego maja do ogrodu na stanowisko słoneczne. Możemy wkopać roślinę z donicą na przykład e, i wówczas ją wykopać na jesieni, ale generalnie traktuje się jako rośliny tarasowe, a więc wystawiamy je na słoneczny taras, na słoneczne stanowisko do ogrodu, e, jako taka namiastka trochę egzotyczności. Najlepiej kupić cytrynę, która jest drzewkiem, która została rozmnożona poprzez szczepienie, tak, albo poprzez sadzonkowanie. Mamy wtedy pewność, że te cytryny bardzo szybko zakwitną, nawet w tym samym roku, i mogą nam wydać owoce. Natomiast jeżeli chcemy uprawiać cytrynę bądź cytrusy ogólnie z nasiona, no niestety na owocowanie czy kwitnienie musimy czekać około pięciu do dziesięciu lat. To jeżeli nie chcemy, aby nam te drzewka zbytnio urosły, to musimy pamiętać, aby te drzewka przycinać. Cięcie wykonujemy oczywiście od okresu wiosennego poprzez letni i kończymy na jesieni. Są to rośliny typowo też śródziemnomorskie, pragnące słońca, gdzie owoce będą, yy, prawda, dojrzewać. Cytryny czy tam cytrusy lubią świeże powietrze. Nie wolno nam tego typu roślin przelewać, czyli zalewać bryły korzeniowej, ponieważ one są bardzo podatne na gnicie korzeni. Najlepszym sposobem jest po prostu e, sprawdzenie palcem, czy bryła jest przeschnięta. Jeżeli jest, to jest to moment, kiedy należy roślinę podlać. E, Cytrusy potrzebują e, przynajmniej raz w tygodniu nawożenia e, nawozami dla roślin kwasolubnych, bądź specjalnie do tego przeznaczonymi nawozów cytrusowych. W momencie, kiedy następują przymrozki jesienne, taką roślinę należy schować do e, pomieszczenia widnego najlepiej z temperaturą do piętnastu stopni Celsjusza. Jeżeli nie jesteśmy w stanie uzyskać takiej temperatury w naszym, w naszym pomieszczeniu, to postarajmy się przynajmniej postawić na widnym stanowisku i otwierać okno, aby to drzewko cytrusowe miało dostęp świeżego powietrza. Wówczas wynagrodzi nam pięknym kwitnieniem, zapachem. Tutaj trzeba powiedzieć, że cytrusy bardzo pięknie pachną, jak kwitną. No i później możemy uzyskać po zapyleniu taką właśnie oto cytrynę.